Dobry, dobry. Dzień dobry Państwu. Jak Państwo wiecie, przyjechałem właśnie z Tłuszcza. Z Tłuszcza do Ostrołęki siedemdziesiąt cztery kilometry, półtorej godziny. Łatwo wyliczyć średnią prędkość na tej trasie. Jeżeli ktoś chce dojechać z Ostrołęki do Warszawy koleją, no to jest przesiadka w Tłuszczu, to są ponad dwie godziny. Odległość między tymi dwoma miastami nie jest przecież aż taka, żeby dwie i pół godziny w to inwestować. Dlaczego to jest takie ważne, żeby ten czas się skrócił? Dlatego, że mieszkańcy Ostrołęki, jeżeli będą mieli godne, normalne, szybkie, punktualne połączenie z Warszawą, odzyskają wolność wyboru. Będzie można załatwiać szybko swoje sprawy w Warszawie, pracować tam, uczyć się, załatwiać inne rzeczy, które są potrzebne, a później wracać i wydawać zarobione pieniądze w Ostrołęce. Jeżeli tego nie będzie, to Ostrołęka dalej będzie się wyludniać tak, jak się wyludnia. Przecież y, wiadomo i sami dobrze o tym tutaj wiecie, bo ja też z Ostrołęczanami sporo rozmawiam, y, że młodzi ludzie nie mają dla siebie perspektyw. Wyjeżdżają. Jeżeli wyjadą młodzi ludzie, wyjadą pieniądze. Jeżeli wyjadą pieniądze, wyjadą usługi. Jeżeli wyjadą usługi, wyjedzie tak naprawdę wszystko, a na końcu znowu wyjedzie transport. To dlatego tak dużo mówię o transporcie publicznym, chociaż kandyduję na prezydenta Rzeczpospolitej, a nie na ministra infrastruktury. Bo uważam, że prezydent jest tym, kto może dzisiaj doprowadzić do tego, że kwestia likwidacji wykluczenia komunikacyjnego, a więc u-, uwolnienia ludzi w całej Polsce właśnie dzięki temu, że ten transport będzie, jest zadaniem prezydenta. Prezydent nie jest od pałacowania, nie jest od pajacowania, nie jest od tego, żeby raz na trzy miesiące objawiać się ludowi albo angażować w przepychanki pomiędzy PiSem a Platformą. Prezydent w Polsce jest na tyle silnie w konstytucji napisany, że ma moc doprowadzić do tego, żeby być stróżem równowagi, stabilizatorem i pewnego rodzaju popychaczem rzeczy, które się w, sensie, w Sejmie dzieją, tak żeby zawsze on nie musiał mieć w głowie, kiedy podejmuje decyzję, kiedy planuje swoją pracę, tego, czy premier mu się na coś zgodzi, czy nie zgodzi, bo prezydent nie może być potakiwaczem premiera. W przeciwnym wypadku wybierzmy sobie premiera na prezydenta i będzie prościej. A z drugiej strony nie może być cały czas zakładnikiem przewodniczącego Prawa i Sprawiedliwości i zastanawiać się, co będzie, co on pomyśli i co zrobi. Polacy powinni być punktem odniesienia prezydenta. Prezydent ma obowiązek tylko do nich się odwoływać.
A to są najważniejsze rzeczy, te, o których tutaj rozmawiamy, które są dzisiaj ważne dla Polaków. Pogadajcie z Polakami, czy dla nich najważniejsze jest to, żeby wygrał PiS czy Platforma? Najważniejsze jest to, żeby można było dojechać tam, gdzie się chce dojechać. Żeby można było do lekarza pójść w odpowiednim terminie. Żeby mieszkania były wreszcie w Polsce tanie i dostępne, bo może wtedy zaczną się wreszcie w Polsce rodzić dzieci. A te z nich bardzo tutaj potrzebujemy. W przeciwnym wypadku znowu będzie ten łańcuch, o którym przed chwilą mówiłem. Nie będzie dzieci, nie będzie pieniędzy, nie będzie usług, yy, gospodarka nam będzie siadać. Prezydent jest kimś, kto dzisiaj musi powiedzieć Polsce, jak zrobić rozwój po polsku. Rozwój po polsku to znaczy nie tak, jak zrobili Francuzi, że rozwijali tylko Paryż, a skończyło się to buntem całej reszty Francji i ruchem żółtych kamizelek. My mamy w Polsce nie tylko Warszawę, z całym szacunkiem dla niej, która jest wspaniałym miastem. Mamy też Konin, Częstochowę, Ostrołękę, Łomżę. Mamy te wszystkie miasta, które odwiedzam od wielu miesięcy, odkąd zostałem marszałkiem Sejmu i mówię, jesteście ważni, jesteście potrzebni. Tylko spójna Rzeczpospolita będzie bezpieczna. Ja wiem, że jako koalicja nie dowieźliśmy wszystkich obietnic, które złożyliśmy. Mogę dzisiaj powiedzieć jasno, choć wiele zrobiliśmy, że ja jako marszałek Sejmu, tam gdzie miałem moją własną odpowiedzialność, dowiozłem wszystkie obietnice, które złożyłem pierwszego dnia mojego urzędowania. Wszystkie co do jednej. I choć wiem, że ten koalicyjny rząd bywa bardzo trudny, to chcę powiedzieć, że z pełną determinacją, jako prezydent, będę wspierał go w realizacji niczego więcej, jak tylko tego programu, który już został ogłoszony. Słuchajcie, przecież kolej, dostępność transportowa jest w programie koalicji, to trzeba dowieść. Bardzo się cieszę, że minister Malepszak mówi, że w dwudziestym siódmym roku zostanie zrewitalizowane to połączenie Ostrołęka-Warszawa i że ten czas dojazdu do Warszawy będzie wynosił około godziny. Oby tak było. Będę bardzo mocno kibicował i wspierał, żeby tak właśnie było. Ale dzisiaj to jest też czas zadawania konkretnych pytań, co z innymi projektami. Zadawania pytań Donaldowi Tuskowi, zadawania pytań Rafałowi Trzaskowskiemu, czy się na to zgadza. Czy naprawdę dzisiaj musimy mieć tak, że piętnaście miliardów dołożymy na szybką kolej między Warszawą a Poznaniem, a zabie-, Poznaniem, a zabierzemy dziewięć miliardów na rozwój kolei lokalnych? Przecież te koleje lokalne są dzisiaj najważniejsze w Polsce. To, czy pojedziemy do Poznania sześć minut szybciej, czy sześć minut wolniej, nie ma znaczenia, jeżeli wykluczymy Kalisz i czterysta tysięcy ludzi mieszkających wokół z tej sieci transportowej i wolności wyboru, bo to naprawdę ludziom robi życiową różnicę. Czy dojeżdżają do metropolii w półtorej godziny, czy w pół godziny, bo wtedy inaczej się układa całe swoje życie. O tym chcę mówić w tej kampanii prezydenckiej, podczas kiedy jedni będą wam mówić, że najważniejsze jest to, żeby PiS wrócił do władzy, a drudzy będą wam mówić, że najważniejsze, żeby Platforma miała wszystko. Ja będę wam mówił, że najważniejsi są ludzie, że najważniejsi są Polki i Polacy, że najważniejsze jest to, żeby jakość życia w Polsce się poprawiła, żeby był ktoś w tym kraju, kto będzie w stanie walnąć pięścią w stół, a nie być niemy.
Kiedy dwa miliardy złotych będą przewalane na takie projekty jak Ostrołęcka Elektrownia, o czym wszyscy dobrze wiecie. Wiecie, co można zrobić za dwa miliardy? Wybudować pięćdziesiąt kilometrów drogi ekspresowej, która połączyłaby i jeszcze dodalibyśmy dwa ronda, Ostrołękę z węzłem komunikacyjnym przy S osiem i S sześćdziesiąt dwa, tak żeby połączyć wschód-zachód, północ-południe z trasą bałtycką wasze piękne miasto. Na to można było to wydać. Na to można było to wydać i o ile poprawiłaby się dostępność choćby Ostrołęki dla inwestorów, dla tych, którzy mogliby tu tworzyć miejsca pracy. Ale nie, bo był prezydent, który siedział jak mysz pod miotłą, jak coś wymyślił Kaczyński. Nie potrzebujemy prezydenta, który teraz będzie siedział jak mysz pod miotłą, kiedy coś wymyśli premier. Potrzebujemy kogoś, kto będzie stawiał się, stawiał się za ludźmi, którzy potrzebują bardzo konkretnych rozwiązań. I dzisiaj bardzo konkretnie trzeba pytać, jakiej Polski chcemy? Polski, która będzie z całym szacunkiem kończyła się we Wrocławiu, Warszawie i w Poznaniu? Czy Polski, która będzie się rozwijała w Ostrołęce, a nie zwijała? W moim Białymstoku, w Łomży, w tych wszystkich miastach, które dzisiaj budują Rzeczpospolitą. O tym bardzo głośno trzeba będzie w tej kampanii mówić. Przebijać się przez tych, którzy będą mówili, to kolejny polaryzacyjny bój. Rozwój po polsku. Pytajcie kandydatów na prezydenta, również mnie, co chcą dowieść ludziom? Siebie w pałacu? Czy was do Warszawy? Czy was do Warszawy w takim czasie, w który, który będzie pozwalał wam na prowadzenie takiego życia, jakie chcecie? O tym są te wybory. Te wybory są o ludziach, to ludzie są w nich najważniejsi. I dzisiaj nie ma potrzeby przedstawiania nie wiadomo jakich nowych, rozległych programów gospodarczych. Wystarczy zrobić to, co już żeśmy powiedzieli jako koalicja i do czego się zobowiązaliśmy. Przestać pobierać od przedsiębiorców w Polsce opresyjną, niszczącą i zabijającą ich pseudoskładkę zdrowotną, która wcale nie szła na zdrowie, kiedy ją Morawiecki projektował, a przez którą upadło kilkaset tysięcy polskich firm. To są dzisiaj rzeczy, które musimy dowieść i myśmy się już do nich zobowiązali. Zobowiązaliśmy się, że zlikwidujemy wykluczenie transportowe, to idźmy tą drogą. Jako prezydent będę wspierał każdego ministra, który będzie chciał ten problem rzeczywiście rozwiązać. Musimy inwestować dzisiaj w rozwój Polski. Musimy dzisiaj sprawić, że Polska wydobędzie z siebie cały swój potencjał. Wierzę, że tak będzie. Wierzę, że to jest możliwe i jak mówię, dowiozłem to, co miałem dowieść jako marszałek. Mam papiery, żeby przyjść do was i prosić was o zaufanie, że to, o czym mówię, dowiozę jako prezydent. Że będzie wreszcie w Polsce prezydent, który się będzie zajmował ludźmi, a nie tym, jak umocnić jedną albo drugą polityczną frakcję. I będzie umiał współpracować. Współpracować, a nie tylko kłócić jednych z drugimi albo zapewniać, że Polska teraz będzie tych albo tamtych. Sami dobrze wiecie, co się dzieje w domach. Sami dobrze wiecie, co się dzieje wśród sąsiadów. Do jakiego poziomu doszły podziały między nami z powodu polityki. Ile jeszcze będziemy mówić tak, tak, podziały, jejku, wojna polsko-polska, ale dalej pójdę i zagłosuję na tych, co y, zawsze głosowałem, bo przecież no na kogo mam głosować? Macie na kogo głosować.
Ta wojna musi się skończyć. Wiem coś o tym jako marszałek, w Sejmie zawsze będzie spór, zawsze będzie napięcie. I niech będzie, bo to jest normalne i naturalne. Ale prezydent powinien być kimś, kto będzie pilnował, żeby z tego sporu zawsze coś wynikało. Takiego prezydenta dzisiaj potrzebujemy. Niezależnego, nie potakiwacza premiera, który będzie zgadzał się z nim we wszystkim i nie tego, który będzie trząsł się ze strachu przed prezesem, bo a nuż jeszcze kiedyś wróci do władzy i nie wiadomo, jakie haki na niego ma albo inne kwity. Dzisiaj potrzebujemy prezydenta odważnego, takiego, który będzie umiał stawiać się całemu światu w interesie ludzi. Mam nadzieję, że uda mi się w ciągu tych trzech miesięcy zapracować na wasze zaufanie w tej roli, bo wiem, że w roli marszałka mi ufacie i bardzo jestem za to wdzięczny i, i bardzo się z tego cieszę. Ale czas na równe rozdanie i na nowe rzeczy, na nowe wyzwania, w, bo, bo, bo nie spocznę, dopóki nie zrobimy tej Polski bardziej sprawiedliwie poukładaną. Sprawiedliwie to znaczy takiej, takiej, w której każdy będzie miał szansę na to, żeby żyć tak, jak chce, a nie będzie z jakiegoś powodu musiał wybierać takie życie, na które jest skazany. To tyle z mojej strony na początek, ale wiem też, że na pewno Państwo mają jakieś pytania, a ja po